Rozmawiam z klientem już drugą godzinę. Ma dużą, prężnie działającą firmę, zespół specjalistów na pokładzie. Wydaje się, że wszystko pięknie działa, natomiast tylko z zewnątrz. Jednak widziałem zbyt dużo firm, by nie wiedzieć, że coś jest nie tak. W końcu szef powiedział wprost: nie mam pojęcia, co się dzieje. Klienci są, zamówienia są, a nadal mam problem z regularnym i terminowym realizowaniem wypłat dla swoich pracowników. To historia jednego z naszych klientów, ale równie dobrze to może być historia wielu różnych podobnych firm w Polsce, w branży produkcyjnej, usługowej czy handlowej. Właściciel podczas spotkania stwierdził, że jestem przekonany, że wszystko robię dobrze. Pracuję po kilkanaście godzin dziennie, pilnuję każdego detalu, każdego szczegółu. Natomiast kiedy zaczęliśmy wgłębiać się podczas audytu procesów w to, gdzie tak naprawdę leży problem, zaczęliśmy dokładnie badać liczby, zaczęliśmy dokładnie badać to, na co i w jaki sposób wydawane są środki, ale kiedy zaczęliśmy sprawdzać, gdzie są pieniądze, w tym momencie pojawiły się problemy. Fizycznie właściciel nie miał na to czasu. Nie wiedział, co tak naprawdę dzieje się w jego firmie, gdzie zalegały płatności, gdzie były błędnie podejmowane decyzje inwestycyjne, w jaki sposób pracowali ludzie. Co prawda, ludzie, którzy nie rozumieli, jak ich praca wpływa na całość organizacji. Właściciel zamiast zarządzać, biegał od jednego pożaru do drugiego. Podczas spotkania powiedziałem jedną rzecz. Albo zaczyna pan zarządzać firmą, albo firma zaczyna zarządzać właścicielem. Więc zaczęliśmy od samych podstaw. Najpierw wzięliśmy na tapet liczby, czyli to, żeby sprawdzić, na czym firma zarabia, na czym firma traci, jaki jest koszt pozyskania klienta, jaki jest koszt realizacji usługi. Potem przeszliśmy do pracy z ludźmi, żeby sprawdzić dokładnie, kto i za co odpowiada, kto i dlaczego czegoś nie robi. Na samym końcu przeszliśmy do procesów, czyli w jaki sposób podejmowane są decyzje, jak kontrolowane są finanse, jak wygląda proces pozyskania klienta, jak wygląda proces obsługi klienta. To nie była rewolucja, tylko małe, konkretne zmiany, które wprowadziły po prostu porządek do całej firmy. Dzisiaj ta sama firma, ten sam rynek, ale zupełnie inny sposób pracy, inna rzeczywistość. Przychody zaczęły stabilnie rosnąć. Płynność została odzyskana, w końcu można zacząć planować, a nie reagować po fakcie. Często słyszę od przedsiębiorców, że działamy na wyczucie, jakoś to będzie, prędzej czy później wyjdziemy z tego dołka. Generalnie jakość to nie jest podejście strategiczne. Jakość to prosta droga do sytuacji, w której pewnego dnia firma obudzi się i nagle przestanie mieć płynność i możliwość wypłacania pensji na czas. Pytanie, czy ty jako przedsiębiorca znasz ten stan? Nie czekaj, aż będzie za późno. Kliknij w link, umów się na analizę i zobacz, gdzie ucieka Twój ciężko wypracowany dochód. Nie pozwól, aby ta historia spotkała również Ciebie.